Wiesław Hawełko - Wizo prezentował swoją książkę Grudziądz, jakim go widzę. Michał Hawełko pokazał swoje prace plastyczne. Wieczór literacki odbył się w biurze europosła Janusza Zemke.
W biurze poselskim Janusza Zemke swoją twórczość zaprezentowali ojciec i syn. Na to rodzinne wydarzenie przybyło wielu gości.
Rodzaju spotkaniach autorskich, słuchajcie, tak między Bogiem a prawdą jest różnie. Od kilku osób do kilkunastu.
Tu frekwencja przerosła oczekiwania organizatorów.
Po raz drugi goszczę tutaj w tym lokalu. Jest to wyjątkowe miejsce klimatyczne. Rzadko, szkoda w ogóle, że jest tak na, za mało nagłośnione. Ta, jest i wystawiennicze przede wszystkim, dlatego wystawa po raz drugi mojego syna Michała, Grudziądz i okolice. No oczywiście książka Grudziądz, jakim go widzę. Zakochany jestem w tym mieście. Będę robił wszystko, by popularyzować to miasto.
Książka Grudziądz, jakim go widzę to zbiór osiemnastu esejów, które przedstawiają głębokie przemyślenia i refleksje autora na temat małej ojczyzny. Tematem przewodnim tego spotkania był właśnie Grudziądz.
Mi zawsze przyświeca jeden cel, nie? E, żeby się utożsamiać z małą ojczyzną. E, to jest takie dla mnie bardzo ważne. Ktoś dawno ukuł te, te zlepek tych dwóch słów, ale on jest kluczowy. Gdziekolwiek człowiek by żył, w jakimkolwiek zakątku świata, powinien od tego rozpoczynać swoje ja i swoją egzystencję, życie. To jest jakby taki początek, nie? Myślę, to taki zaczyn życia. Jeżeli będzie to robił, to wszystkie inne rzeczy wzniosłe będzie czynił ogółem.
Fascynuję się okolicami Grudziądza, w ogóle kocham to miasto, że tak powiem, Grudziądz i sam Grudziądz i jego okolice, dlatego chciałem ukazać to na obrazach. No, pastele to są z reguły architektura to jest, a oleje to są pejzaże. No, są to jeziora wokół Grudziądza, bądź Trynka, albo widok z mostu.
Biuro europosła Janusza Zemke otwarte jest na środowisko kulturalno-artystyczne miasta, dlatego to nie ostatnie spotkanie w tym miejscu.